Siemaneczko. Trochę ganiam te kosmouchy. Dawno już nie ganiane, ze 2 tygodnie. Czekaj, kiedy one były ganiane? Sylwestra? Sylwestra. Boją się. Ach, Kubuś będzie zaraz je pogoni troszeczkę. Coś już zaczynają się. Tam jeden. Daje. Mam taką chlupkę. O, wielkości. Trochę niezachojna jest, ale przyniosłem swoją typlerkę. Pamiętacie, co mi poszły te gołębie, co tego czerwonego typlera nie było? Przyniosłem tą typlerkę. Była u kolegi na dalekim. Nie chcę chodzić. Nie ganiałem ich w ogóle, bo tam mrozy były. 17-15 stopni. Nie chciało się nawet wyjść do tego gołębnika. <clears throat> Tylko woda, papu i ogólnie gołębie są już praktycznie po profilaktyce. Miały dostane od rzęsicha, salmonelli zapobiegawczo. I teraz cieple się zrobi. Będzie odrobaczenie. Nie chcę chodzić. Nie chcę chodzić. Co to kurde? A, ten koch. Puh! Kubusia nie ma. Jak na razie. Nie chce mi się petardy przynosić. Zaraz by chodziły. A Łysek się już chowa. Łysek. Łysek, ty dziadu kalwaryjski.
Puh! Oni steczki. Tam siadają. Ale muszę lepszą wiechę. Lepszą wiechę. Szmata i do góry. Dobra, siadają. O, ale by przypasolił. Ja ich włażą. Zaraz będzie poprawka. Będzie zaraz popraweczka. Same ciemne praktycznie. Dwie pary. Jedna para Berlinu, druga Wiodemu. Żałobniki i typlery. Cztery. I dwa łyski. <clears throat> Dwa łyski i ta szymalka taka. Koczka. To siada ciemny. A nie, to siada ten polski jakiś tam, kurde, nie wiem, jak oni się tam nazywają. Ja nazywam to koczek. Koczkodanek. Wczoraj już sprzątane było, a dzisiaj już zobaczcie. Ale sranko mają eleganckie. Sranko eleganckie. Twarde boby, nie ma lania, srania. Nie zielone. A chyba jest git. Teraz cieple się ma po niedzieli już zrobić. Dzisiaj chyba taki ostatni dzień. Troszkę mroźnawy. I ma się troszkę zrobić pogody. Znaczy się w sensie cieplej. <clears throat> Zobaczymy, jak to będzie. A tutaj są świeżaki dwa. Ciemne. W tych kontroleczkach podwójnych. Tutaj z brzega siedzą dwa jacka. Tam trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Ech, jest coś tam zostało. Po gonitwach.
Po gonitwach. Coś tam zostało, trochę jaszczów na pewno wygonił. Powiem wam, że dawał niemiłosiernie przez ten czas. Musiałem je trochę przymknąć, bo to nikt nie puszcza. Tylko ja. Możecie sobie pomyśleć. Ale dzisiaj jak nigdy cisza. Nie ma żadnego. O. Tutaj zrobiłem na tych pesztów, ale się zimno zrobiło i je przerzuciłem, ale coś tam się poparzyło. Coś tam się poparzyło. O, tutaj jedna para, tam na górze druga. Tutaj pesztka siedzi, też jest trzecia para, tu na dole czwarta para. Trochę mi się nie parzą tego nie tak, jakbym chciał. Powiem wam. Może czaposze się przyparzyły, tak siedzą blisko siebie, nie wiem. <clears throat> Kupiłem im jęczmienia. O, tam już się jasny z boczato na gniazdo noszą. O, to żałobniczkę kupiłem koroniatą. Powiem, że fajna jest, taka zełba jest ładna. Może tutaj ma lekko kalinkę. Ale i to tyle, no. I to tyle. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Na razie to się nic nie dzieje. Trochę tam par jest, ale tragedia. Ogólnie jest tragedia z tymi parami. Nie wiem, zobaczymy. O, tę typlerkę czerwoną. Ona poszła z tymi Budapesztami. Ostatnimi teraz. Ta czerwona <clears throat> samica. To ją przywiozłem, bo się dowiedziałem, że jest u kolegi. Ją przywiozłem. Mam jeszcze dwa czarne typlery samce. Tragedia. Nie wiem, zobaczę, może jutro się przejadę do Wyszkowa. Zobaczymy, jak to będzie z pogodą. W sensie, czy da się jechać. No i to tyle. Dzięki za subskrypcję, panowie i panie. Subskrybujcie. Czym więcej subskrypcji, tym więcej filmów będzie. Tym więcej filmów będzie. I to tak, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.